Hejka wszystkim, to więc wiem, że mnie nie widać, ale mnie słychać. Chciałam tylko powiedzieć, że nie nagrało mi się początek filmu, jak mówiłam, y, co robię, y, co nagrywam, to więc nagrywam taką jakby noc dla siebie, takie selfcare, no, no i tak, tak naprawdę to wszystko, co mam do powiedzenia. Nie umiem za bardzo tego słowa selfcare y, przetłumaczyć na polski, bo to jest jakby czas dla siebie, coś takiego. No, to więc po polsku to dziwnie brzmi, ale to wszystko mam, co mam do powiedzenia. Po prostu mi się początek nie grał, nie nagrał i no. Dobra, pa. Dobra, umyłam pędzel i rękę, muszę to wyrzucić. Ym, no. Nie wiem, ile ta maseczka się trzyma.
O Jezu! Jaka ty jesteś? Staj, jaka to jest maseczka?
No, czekaj, bo to jest ten.
Co kiedyś mi też ją dałaś?
No.
Yy, sam też.
Też?
Tak. I ty to na nos, okej?
Okej. No dobra.
O! No dobrze.
O nie. <clears throat> Okej, dobra. Już się wykąpałam. E, maseczkę ściągłam, jak byłam w wannie. E, to nie pokazywałam tego, jak ściągam maseczkę. E, ale umyłam głowę. I teraz e, wezmę i rozczesałam też włosy już. No to więc teraz nałożę krem na twarz. Mam taki <coughs> E, mam taki y, krem z Rossmanna on jest. Okej. Idę wam pokazać, y, ile... Znaczy, jeny, co ja tam mam? Chcę wam pokazać, co, co używam pod prysznicem. To więc... To więc tak, y, tutaj już nic nie ma. Muszę to wyrzucić. Ale... Y, i to tak naprawdę zależy, czym myję głowę. Y, no, bo y, zawsze myję głowę tym, co mam. Y, nie, nie mam jednego szamponu, co używam cały czas, tylko róż, róż, różne szampony używam, ale akurat y, dzisiaj myłam włosy tym szamponem. On jest taki mały, bo niedawno byłam na obozie i miałam go ze sobą, no i przywiozłam, bo jeszcze miałam y, tu trochę, no to go wykorzystałam. Y, taki zwykły. A odżywkę to tą, tutaj też nic nie ma już, ale tą zazwyczaj, tak naprawdę odżywkę to tą zazwyczaj używam yy, z Biedronki, ona jest fajna. A płynem do ciała to to, to też miałam na obozie, to przywiozłam. No i też to chcę to wykorzystać, bo tu jeszcze trochę jest. A i też tutaj mam y, ten z, z Joop, y, taki szampon. On jest też bardzo fajny. No to więc to są te rzeczy, co używam. Nie wiem, co teraz robić, <laughs> tak naprawdę. Ym, muszę telefon podłączyć, bo mi się rozładowuje.